Cześć, witajcie serdecznie. Zanim odpowiem Wam na pytanie z tytułu dzisiejszego filmu, to krótkie wyjaśnienie. Nie ma za mną ściany z cegłami, jest za mną piękny las, wzgórza piastowskie w Zielonej Górze, cudowne miejsce na spacery i cudowne miejsce do nagrywania filmów przy takiej pogodzie, jak jest dziś. A więc odpowiadamy na pytanie, kto łamie ciszę wyborczą? Moim zdaniem wszyscy, którzy mają konta w social mediach i byli w nich aktywni, albo właściciel tychże portali social mediowych. No bo moi drodzy, przepis o ciszy wyborczej moim zdaniem jest najbardziej archaicznym przepisem, jaki istnieje w prawie wyborczym, w kodeksie wyborczym, bo przecież kiedy on był pisany, kiedy to prawo było tworzone, to nie było Facebooków, YouTube'ów, TikToków i innych tego typu rzeczy, a więc tak naprawdę wtedy miało to sens, abyśmy nie wyklejali plakatów w nocy, abyśmy nie agitowali pod lokalami wyborczymi, ale dziś tak naprawdę od rana, od 6 chyba, kiedy włączyłem już social media, wszyscy kandydaci piją kawę, jedzą lody, jeżdżą rowerem, biegają, chodzą na spacer. Oczywiście żaden z nich w tych postach nie agituje, ale posty niżej jest ich ulotka wyborcza. Co więcej, relacje umieszczone w piątek o 23:55 funkcjonowały do soboty do 23:54, a więc słuchajcie, prawda jest taka, każdy moim zdaniem w tej chwili w jakikolwiek sposób tę ciszę wyborczą nagina, więc weźmy ją po prostu zlikwidujmy, bo to naprawdę nie ma sensu. Zostawmy zapis, że nie wolno stać pod lokalem i rozdawać ulotek, ale przecież nikt nie zamknie na 2 dni social mediów, bo to jest kupa szmalu. Więc tak naprawdę trzeba coś z tym archaicznym przepisem zrobić. Przecież każdy ma prawo w sobotę i w niedzielę być kandydatem tak samo jak w piątek. Więc raz jeszcze nawołuję, zróbmy coś z tym, moi drodzy, drodzy politycy. Pomyślcie nad tym, przecież to jest wasz świat. Po co wam ta cisza wyborcza? Hej!